Po lewej stronie mamy moją interpretację makijażu Kylie Jenner, a po prawej zróbmy sobie starszą siostrę Kendall. Mi osobiście Kendall kojarzy się z dość lekkim, bardzo rozświetlającym makijażem. I tutaj raczej stawiałabym właśnie na bardziej ocieplające produkty, bardziej liftingujący makijaż. Co ważne, żadna z sióstr Jenner raczej nie żałuje sobie różu. Tu Kendall zdecydowanie wyczyszczę sobie tą okolicę pod konturowaniem, żeby właśnie ten efekt liftingu był mocniej widoczny. Korektor pod oko raczej delikatnie, w malutkich ilościach. I całą twarz omiatam pudrem, ale rozświetlającym. Dodatkowo wzmacniam też konturowanie na sucho. Akurat nie wiem, czy mi wyjdzie, ale z wielu zdjęć u niej kojarzę piegi zrobione. U Kendall na oku często króluje jeden taki właśnie średnio ciemny cień. Z brwiami podobna sytuacja jak u siostry, mocno wypełnione, lekko wyczesane. Oczywiście wiadomo, rzęsy do nieba, ja niestety takich nie mam. Trochę mam teraz wrażenie, że nieco przegięłam z glow, więc tutaj pod oko chociaż nałożę sobie trochę matu. Tak zdecydowanie lepiej i usta zaczynam od błyszczyku i wypełnię je konturówką. I tak w całości prezentuje się moja interpretacja Kendall. Osobiście uważam, że bardziej przypominam Kendall niż Kylie. Chyba się ze mną zgodzicie. A tak serio to oczywiście żartuję. Dajcie proszę znać, który makijaż bardziej Wam się podoba. Strona Kylie, strona Kendall. I możecie oczywiście pisać, jakie również porównanie chcielibyście zobaczyć. Może na przykład Hailey i Selena.